Rosa, Rosa!
Klaun to ścierwo dziwaczne, bo ni to z prawa, ni to z lewa nie ugryziesz.
Całe skurwysyństwo i doskonałość demonicznego klauna tkwi w tym, że klaun jest wszystkim po trochu.
Klaun jest alfą i omegą i wszystkim pomiędzy, bo w lustrze tego nie uświadczysz, szczypniesz sobie trochę z tej, trochę z tamtej strony, a resztę sobie dopowiesz.
Unicestwienie skurwiela jest gorzko niemożliwe.
Aby unicestwić klauna, samemu trzeba przestać istnieć. Jest jak metafizyczny nowotwór, wrzyna się we wszystkie segmenty nad, pod i świadomości.
Poznaj klauna, by poznać siebie.
Stając z nim ryjem w ryj, wchodzisz na wyższy stopień alarmowy.
Uruchomienie klauna wyniknęło z oddechu astmatyka.
Klaun robi to, co robi, bo powoduje nim strach, lęk. Z lęku wyrasta pogarda, poczucie wyższości, nienawiść. Ja się rozdyma i chce zawładnąć wszystkim. Rośnie wewnętrzne poczucie władzy i wszechmocy, które co jakiś czas mu wygarnia Być może właśnie przed utratą tej mocy.
Wszystko to jest mało! Nie! Chcieć! Zdobywać! Projekt stołem! Mównica! Ten pistolet! Wszystko to jest mało! Nie! Chcieć! Zdobywać! Nie pić!
Niech każdy ma samochód taki jak ja. Najlepiej, żeby każdy lubił ten sam. Autoklaun. Bądź dzikim automatycznym zwierzęciem.
Na mnie.
Chmiel leży i wbijaj się czerwony obcas rządwy.
Na mnie głosujcie.
Tak, tak, wbijaj obcas swy, tak, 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 obcas swy, obcas
Na mnie. Na mnie głosuj.
swy, tak, tak, obcas swy, obcas swy, tak, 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 szach, mat, szach, mat, szach, mat, automat!
Na mnie.
Friends!
Na mnie. Na mnie zagłosuj.
This is my friend, you know.
Na mnie zagłosuj. Na mnie.
Właśnie dostałem telefon z Wydziału Kultury. Kurwa, grubą przesadą to, co robicie. Czysta ReForma zwija się i jedzie do domu do Krakowa. Dobrze?
To
Chcecie mieć imprezę? Chcecie, żeby to trwało do 7 rano? Nie przesadzajcie, dobrze? Bo już chyba za dużo tego wszystkiego. Do domu!
Zajebiście. Kurwa,
Jak to nie? Wulgaryzmy! Przede wszystkim języka polskiego. Dajmy jeszcze jeden! Jaki? Spierdalaj! Chuju! Poprawka! Chuju! Czemu nie? Czemu? Dlaczego? Co wam zależy? Zależy!
Na dalszą część zapraszamy do Krakowa w takim razie.
Dzięki!
Możemy wsadzać kurwą!
It's always a sign for true art if you piss off the system.